Widzowie, z tej strony Klakier. W dzisiejszym odcinku będę musiał wytrzymać, czyli mam challenge, siedzieć w tej oto tej klateczce, takiej zbitej, no, no wiecie, no ze skrzynek przez około cztery czy trzy ileś tam godzin. A jak wytrzymam, dostaję darmowe. Każdy z, co napisze komentarz gaming, dostaje je klawiaturę lub inne rzeczy gamingowe. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Tarczyn. Jak wiecie, to jest firma Soki. Produkuje soki różne, a mamy do dzisiejszego challenge'u nawet wentylatorek od Chińczyków takich jakiś tam kupiony. Nie przedłużając, wchodzę do tej klatki, więc szybkie cięcie i widzimy się, jak ja już będę w klatce. A więc jak już widzicie mnie, to ja jestem tutaj, tutaj. Zobaczcie, wentylatorek chodzi, no bo jest gorąco, że nie wiem. Zaraz Ignacy zamyka zamek w tym, więc chwilkę. Chwilkę cię. Przepraszamy was za widok, ale no nie ma, no, no trzeba jakoś zamknąć klatkę. No zamykamy. A coś do jedzenia zaraz będzie? No będzie, będzie, spokój. A więc zobaczcie. No resztę czasu spędzę se tutaj. No i zobaczycie. Wy macie przyspiesz... no nie przyspieszone tempo, ale może będziecie sobie oglądać trochę szybciej. No trochę wiecie, no będzie lepiej. Więc cięcie, widzimy się za jakąś godzinkę, dwie lub trzy. Zobaczymy wtedy. Witajcie widzowie, ja jestem Ignacy, jak już znacie mnie z kanału. Damy zaraz Klakierowi zadanie za jabłuszko. Za jabłko. Takie jabłuszko. Lub mandarynkę, co on będzie chciał. A zadaniem będzie rzut do celu. Zaraz wezmę tutaj kawałek jakiegoś patyka. Patyk, wyznaczę mu tym patykiem cel. I musi rzucić, no nie wiem, czym on się rzuci, nakrętką na przykład od soku Tarczyn. Tutaj masz swój, masz patyk, a twoim do wygrania jest Klakier jabłuszko. A więc cięcie, widzimy się, jak Klakier to zrobi. Więc zobaczcie, Klakier rzuci. Dobrze, masz, za celem nawet. Dzięki, jabłuszko do mnie wraca. No ja wraca, wraca. A sok do mnie. Masz jabłko, zaraz ci tam wepchnę. Cholera, właśnie, masz.
A propos tych zakrętek, co są teraz nowe, to są diabelnie jakieś diabelstwa, które nie wiem, jak to można robić ludziom takie. Jeszcze ktoś, nie wiem, no pomyślcie sobie, że ktoś musi szybko otworzyć butelkę, bo umrze z pragnienia. No i wyobrażacie sobie, że musicie jeszcze to oderwać, czy coś takiego. Dobry tarczyn. A dobre moje jabłuszko jest. Moje jabłuszko też dobre. No lepsze to niż chleb z masłem. Więc co, widzimy się za jakieś pięć dziesięć sekund. Coś tak pięć dziesięć minut. Cięcie. Witajcie widzowie, ja jestem Ignacy. Mamy challenge dla klakiera. Żeby dostał sobie żarełko i coś do picia. Musi czereśnie założyć se na uszy. Takie o, jak kolczyki musi se założyć. Jeżeli tego nie założy na filmie, nie dostaje jedzenia.
W Radiu Z za chwilę najważniejsze wiadomości będzie
Nie dostanie jedzenia, więc takie coś leci do niego. Tu słoneczniki nawet rosną. Przepraszam was za to. Normalnie mamy strachara jako radio. Zobaczcie sobie. A tu mamy nawet tego. Tu jest strach taki. No ogółem no mamy dużo. No i tu jest nawet taka jakaś zbroja, konie jakieś ustawione, żeby straszyły. Ja lecę. Widzimy się za chwilę. Cięcie. Klakier, mam dla ciebie challenge. Cio. Musisz to założyć sobie na uszy. Albo ja ci założę. Okej? Dobra, masz to. Jak się pokażesz z tym do kamery, to masz tarczyna resztkę moją, tą, co ja sobie wypiłem. No i co? No i ci przy, jakieś ci przyniosę, czy wafelki jakieś suche. Coś. No pięknie, pięknie, klakierek. Zobaczcie se. Zobaczcie se, jak klakierek tam se trzyma to. Do końca odcinka mam to mieć. No nie wiem, jak se chcesz. Am, niam, niam, jakie dobre czereśinki. No dobre, dobre. Dobre są, bo wczesne. Masz tu, ląduje soczek do ciebie. Jak widzicie, sok wylądował u niego. No i co, no. To nic ciekawego tu się będzie działo, no. No minęło jakieś pół godziny, pięć, pół godziny czy coś takiego. Godziny, nie no, trzy godziny minęły. No i nic ciekawego się nie dzieje. To Ignacy, zrób oprowadzkę po działce może w tym czasie. No nie wiem, nie wiem.
Ale dasz mi jakieś sucharki czy coś? No dam, dam, lecę po nie. Dobra, narka.
Zobaczcie, widzowie, mamy dla klakiera już tutaj taki posiłek. Posiłek, bo posiłek. No ale jest. No więc widzicie. Klakier se to już ma z tym sokiem miał. Więc zobaczcie. Lecimy, lecimy. Bo klakierek głodny jest. Ciastka leżą tutaj.
Masz, dzięki.
No i co, poczekamy za chwilkę. A wy sobie obejrzyć, obejrzcie jakieś inne filmy. Krótki bardzo ten film jest, bo ma aż siedem minut. Rekordowy. Rekordowo krótki, żartujemy ze klakierem, co nie?
A więc to było wszystko w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy się w następnej części, czyli druga część, druga challenge w no, klatce. Pa, pa! Widzimy się w następnej części. Pa, pa!